Nazwa Błonie jest nazwą pochodzącą od nazwiska właścicieli tych ziem, państwa rodziny Błońskich. Pierwsze wzmianki historyczne to jest rok 1402, początek XV wieku, gdzie w księgach ziemskich krakowskich jest zapisane, że właścicielami tych ziem byli Błońscy. Wieś Błonie została początkowo wybudowana na dole, tutaj przy Dunajcu. Znacznie później powstało miejsce, ta miejscowość, która się tu teraz znajdujemy, stoimy. To była tak zwana Wola Błońska na górze i gdzie powstała obecna szkoła, potem nastąpiło połączenie tych dwóch wsi w jedną całość. Cmentarz wojenny z I wojny światowej, to jest numer 198, około 300 mogił żołnierzy Cesarstwa Austro-Węgierskiego i rosyjskich. Z różnych ziem można zobaczyć, że są Węgrzy, Serbowie, bardzo różne nacje. W 1958 roku dopiero doprowadzono prąd do Błonia. W 1974 powstała tutaj właśnie ta biegnąca droga powiatowa, która biegnie na Szczepanowice, w drugą stronę na Zgłobice i uruchomiono komunikację samochodową. W związku z tym Błonie stało się bliżej Tarnowa, bliżej świata, choć cały czas blisko niego było. Właśnie związki z seminarium duchownym tutaj były szczególnie mocne.
Historia tego miejsca, Błonia jako takiego, sięga początków 1902 roku na 1903 rok. Ta parafia jest stosunkowo młoda, bo parafia jako samodzielna parafia powstała w 1980 roku. Wyższe Seminarium Duchowne w Tarnowie zakupiło część budynków podworskich, aby mieć tutaj miejsce głównie wypoczynku dla kleryków i w tych zabudowaniach podworskich tam była pierwsza kaplica w Błoniu, głównie dla kleryków. Oczywiście, jeżeli tu była sprawowana msza święta, to mieszkańcy Błonia, wtedy nieliczni, wtedy było około 100 rodzin w Błoniu, przychodzili na mszę świętą do tej kaplicy. Z czasem właśnie zaczęło przybywać zarówno kleryków w seminarium, jak i mieszkańców w Błoniu. No i zrodziła się myśl z ramienia seminarium duchownego, aby wybudować kaplicę czy kościół w Błoniu, który by służył właśnie większej wspólnocie. Zaczęto budowę w roku 1956, a poświęcenie tego kościoła było w roku 1960.
Teraz jest tutaj parafia oddzielna Błonie, a przedtem to wszystko do Szczepanowic.
W tym kościele zwróciłbym uwagę na trzy figury. Pierwsza figura to figura Matki Bożej z Dzieciątkiem i dwie figury, które są w ołtarzu bocznym. Figura świętego Stanisława Kostki i świętego Jana. To są figury, które zostały zakupione na początku XIX wieku w Monachium i które właśnie były zakupione i sprowadzone do tej pierwotnej kaplicy, o której wspomniałem, która była w tych budynkach podworskich. Trochę ludzi przychodzi tutaj, czy przyjeżdża na rowerach, czy pomodlić się przy miejscu pamięci błogosławionego księdza Romana Sitki, rektora Wyższego Seminarium Duchownego, który z tego miejsca właśnie został wywieziony do obozu koncentracyjnego i tam poniósł śmierć męczeńską. Jest to takie miejsce, które jest bogate nie tylko w tą piękną zieleń i otoczenie, w kościół, w miejsce pamięci błogosławionego księdza Romana Sitki, ale też jest właśnie tutaj miejscem, gdzie jest dom formacyjny Wyższego Seminarium Duchownego w Tarnowie. W tym domu formacyjnym przebywają klerycy Seminarium Duchownego naszego z roku pierwszego. Parafia i szkoła to dwa takie bardzo ważne punkty, które są w danej miejscowości. Współpraca ze szkołą układa się bardzo dobrze, zresztą sam katechizuję w tej szkole.
Pierwsze wzmianki o szkolnictwie w naszej miejscowości pochodzą z drugiej połowy XVIII wieku, to jest 1771 i 72 rok. Następnie w 1908 roku założono szkołę w Błoniu, przy czym szkoła to było nauczanie dzieci bez budynku. Dopiero w 1911 urzędowo istniejącą szkołę zapisano i uznano. W 1935 powstał to w latach 35-37 byłego wieku, wieku XX, pierwszy drewniany budynek. Jeszcze mieszkańcy, ci starsi pamiętają ten budynek.
To była w prywatnym domu, taka w drewnianym domu była szkoła taka mała jak ten mój pokój i to była jedna nauczycielka tylko i uczyła od pierwszej klasy do czwartej, bo to była szkoła czteroklasowa.
W ciągu wojny nauka była nieciągła, ponieważ były to działania wojenne. Od 43 do 45 właśnie takie tajne nauczanie prowadziła tutaj pani Maria Ramult, która była potem kierownikiem szkoły w Błoniu. 1946-51 właśnie z inicjatywy mieszkańców taki nowy budynek powstał. W 2003 działaniem mieszkańców, władz ówczesnej gminy, wójta gminy Tarnów, przekształcono szkołę dotychczas O stopniu nauczania 1-3 na szkołę filialną, na szkołę autonomiczną z klasami 1-6, oddziałem przedszkolnym. Szkoła zaczynała nabierać życia dzięki właśnie tej decyzji, że będzie to szkoła autonomiczna. Pozostają w sferze cały czas działalności. Odbywa się praca z dziećmi, nauczycieli, kadry, współpraca z parafią, również współpraca z Domem Ludowym.
Dom ludowy to my budowali w czynie społecznym. Jakby już dom ludowy był, to tak zwane herbatki. To tam jakieś okazja, tam Nowy Rok, czy tam jakieś tam inne okazja, no to my się zgadali, zmówiliśmy tam jakichś grajków, jednego czy tam z akordeonem, czy tam dwóch. No i to kobiety to poprzynosiły tam jakąś zagrychę, jak się to mówi, tam jakąś wędlinę, bo to się chowały tuczniki oczywiście dla siebie, to każdy po prostu jak miał kawałek pola, to sobie na zimę zabijał, no masaż był, to zabijał świnię i była swoja wędlina, to na to potajcówkę poprzynosili, to każdy po pół litra wódki przyniósł, no i to było bardzo przyjemne, życzliwe, koleżeńskie. My się tak wybawili jak czego spokojnie.
Współpraca z Domem Ludowym, który uruchomił tutaj działalność w 2010 roku, gdzie nasze dzieci są w większości beneficjentami tego projektu, bo uczestniczą w różnego rodzaju zajęciach popołudniowych.
Prowadzę zajęcia języka niemieckiego w Błoniu od 3 lat. Dzieci bardzo chętnie uczęszczają, są to różne grupy wiekowe, od najmłodszych do najstarszych. Uważam, że bardzo potrzebne jest to w formie korepetycji traktowane przez niektórych w formie po prostu pomocy, czyli ćwiczeń dodatkowych. Myślę, że jest to bardzo, bardzo przydatne, im to pomaga, zresztą cieszą się, chętnie przychodzą z zadaniami, z dodatkowymi ćwiczeniami.
Coraz lepiej w tej chwili, no to jest kościół na miejscu, szkoła piękna wybudowana. Ten, co umarł te 50 lat do tyłu, to by nie wiedział, gdzie jest. Nie poznałby swojej miejscowości.
Obecnie miejscowość pięknie się rozwija, co rusz powstają nowe domy, bo to są atrakcyjne tereny do zabudowy przy samym mieście.